Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Zaczynamy sobie od kalendarza inwestycyjnego. Dzisiaj nie ma żadnych ważniejszych danych. Jest taka cisza przed burzą, wyciszenie rynku. Pewne rynki będą oczekiwać na to, co się zadzieje jutro. No i jutro mamy te PPI i przemówienie prezesa Fed 14:30, 16. No a środa już widzimy, jak jest wypełniona o 14:30 bazowa sprzedaż detaliczna, bazowy wskaźnik CPI. Także tutaj naprawdę, naprawdę ta zmienność będzie bardzo duża. No i czwartek zdeklarowani wstępni bezrobotni. Także wtorek, środa, kluczowe dni dla rynku, które dadzą nam najprawdopodobniej kierunek na ten okres wakacyjny, wakacyjno-letni. No ale dzisiaj spokojniej. Zaczynamy sobie od DAX-a. No i tutaj mam wyznaczone dwa poziomy, które mnie interesują jako miejsca do wejścia, tak? Tutaj w pozycję krótką, gdzie widzę duże opory dla ceny 18 890, 18 889 i drugi poziom 18 967, 18 998. Takim, gdybyśmy pokonali tą strefę tutaj, no to wówczas będę patrzył w kierunku 19 372. Natomiast no, na ten moment z punktu widzenia tradingowego te poziomy są dla mnie ważnym oporem, a wsparcie 18 779 na DAX-ie. Indeks dolara, widzimy, że ten dolar, tak jak wyznaczyliśmy tą strefę podażową, jak ją mam wyznaczoną, no to tutaj ta reakcja się pojawiła. Prawdopodobne nawet zejście tutaj w okolice tej zielonej strefy, która trzyma nas prowzrostowo. Niemniej jednak takie ważne wsparcia po drodze tutaj mamy też. Może usunę te mierzenia wszystkie, które tutaj mamy. I teraz byśmy sobie zmierzyli ten ruch, który się odbył. Jest to interwał jednogodzinowy, także jest to lokalne podejście. No i widzimy, że to 61 wypada nam w tej zielonej strefie, także jest to na pewno ważny poziom, ta zielona strefa, jeżeli chodzi o utrzymanie ceny w dalszym ruchu wzrostowym. I ja na pewno będę tutaj obserwował tą strefę, bo na parach Funt dolar, euro dolar. Jeżeli tutaj zobaczymy odbicie, no to mogą się pojawić spadki na parze funt do dolara, euro do dolara. No i tak przechodzimy sobie już, a jeszcze może US 30 omówimy, jak tutaj jesteśmy. Na US 30 również na Dow Jonesie. Myślę, że jeszcze wyciśniemy wyższe poziomy, tutaj to 161 myślę, że może zostać zaliczone. Niemniej jednak no tutaj można sobie zrobić z tego 4-godzinowego interwału mierzenia. Ja usuwam szybko to, co tu jest, bo to już jest zrealizowane. Ta strefa dla mnie jest ważną strefą popytową w tej chwili. Ale co dalej tutaj się może zadziać? No to tutaj na pewno mierzenie całego tego ruchu spadkowego, który mieliśmy. No i ważny poziom, pierwszy, najbliższy poziom 886 to jest poziom oporu, który mamy. No i tutaj no ja bym się spodziewał jakiejś reakcji podażowej, natomiast ta reakcja myślę, że będzie niewielka. Zobaczcie, jaki jest duży wolumen popytowy, także popyt jest ogromny i tutaj widzimy, że cena w momencie, kiedy dochodzi, nie ma ani tej dywergencji, nawet na godzinówce tutaj, jak sobie zobaczymy, ta podaż jest niewielka w porównaniu do popytu, który mamy. Ta reakcja może się pojawić, możemy zobaczyć odbicie tutaj, przetestowanie tego poziomu. Ja usunę może te wskaźniki, żeby jeżeli sobie pomierzymy tutaj cały ten ruch wzrostowy, no to może tutaj zejdziemy w okolice 236, 39 434, 39 342, to są takie poziomy. Jeszcze tutaj byśmy mogli dołożyć teraz jedno mierzenie tego ostatniego podbicia i zobaczmy, co nam to pokaże. Tutaj te okolice mamy 161 i 382, to jest takie wsparcie, które może być realne przy tak silnym popycie. Myślę, że ten poziom jest maksymalnym zasięgiem spadku przed dojściem tutaj do tego. I tutaj decyzja rynku. Jeżeli wybijamy, no to idziemy na mierzenia zewnętrzne, czyli na 127 tutaj. To będzie mój poziom na Dow Jonesie, gdzie kolejny opór będę widział, ze względu na to, że wybijając ostatnie mierzenie wewnętrzne, idziemy na pierwsze zewnętrzne. Także tak to widzę, a tutaj widzimy, że w tym ruchu wzrostowym, no ta korekta, która nam się tutaj powtarza, ta jest większą korektą. To jest największa korekta, którą mieliśmy w tym ruchu wzrostowym. Tutaj od dołka, jak sobie przyłożymy, no to ona nam cały czas trzyma i tutaj gdybyśmy ją przyłożyli, no to do tego poziomu, no to nadbijamy to, ale testujemy ten szczyt, który nie był a on wypada również na Na mierzeniu 7, 8, 6, 1. Także takie dwa scenariusze, dwa punkty wsparcia. Jeżeli ktoś będzie chciał zagrywać, no to ten poziom na dole na pewno jest mocniejszy niż ten do góry. Niemniej jednak ten do góry też byłby wzmocniony mniejszą korektą, która tutaj była zrobiona. Najprawdopodobniej to jest druga korekta co do wielkości. Jak się przyjrzymy tej korekcie, no to ona wypada właśnie tutaj na zasięgu tego mniejszego. Także no, są dwa poziomy, które ja sobie wyznaczam jako ewentualne zagranie na pozycję długą. Później dojście do 39 691. No i myślę, że ten poziom zostanie wybity ze względu na ten wolumen popytowy, który mam. Jeżeli się nic nie zmieni, no to tutaj ewentualne zagranie na reakcję, na odbicie, natomiast ogólnie no to raczej ten poziom będzie wybity i wyjdziemy górą. Złoto. Na złocie najważniejsze wsparcie w tej chwili dla mnie, może usunę te poziomy, które tutaj mieliśmy wyznaczone oporu. Cena to przebiła, poszła dalej. No to teraz dwa takie mierzenia, które się rzucają w oczy. Interwał godzinowy. Zrobiliśmy zasięg korekty tej zielonej, także mamy to silne odbicie z tego poziomu. No i teraz tu poziomy, które mogą zostać zaatakowane, no to na pewno 1 do 1 tej korekty brałbym pod uwagę, która nam prowadzi ten ruch wzrostowy. No i widzimy, że jest reakcja, mamy 382, zasięg korekty jest reakcja 2351. Jeszcze teraz warto dodać tutaj mierzenie tego ostatniego podbicia, które mieliśmy. Widzimy, że 160 jest trochę niżej, też zostało już zaatakowane, także to są takie poziomy kluczowe. Jeżeli je wybijamy, jeżeli wybijamy ten poziom, no to kolejnym poziomem będzie ten, a najmocniejszy poziom tu w tych rejonach tego właśnie 0,61, tak, i 2,334, 2,342 to są poziomy, gdzie będę obserwował pod ewentualne zagranie na pozycję długą. Natomiast no tutaj silny poziom wsparcia 2,347, 2,349 i stąd prawdopodobnie możemy zobaczyć kontynuację tego ruchu wzrostowego. Natomiast jeżeli chodzi o opór, no to ten opór bardzo ładnie jest widoczny. Mamy 382 tutaj, ZZB. No i zmierzmy sobie to ostatnie zejście tutaj, które mieliśmy.
Ok, tutaj ten ruch trójfalowy potwierdzone przez 0,5, także to jest dla mnie taki poziom, na którym będę próbował zagrywać pozycje krótkie na reakcję, na odbicie. I jeszcze jedno mierzenie, gdybyśmy dołożyli tutaj tej ostatniej fali spadkowej, a to widzimy, poniżej nam się tworzy taki klasterek, który będzie nam spychał cenę w dół najprawdopodobniej. No i tu będę obserwował, że z tego poziomu jesteśmy w stanie wybić zasięg tej korekty. Jeżeli tak, no to dojście do 2, 3 czy 4 jest jak najbardziej realne. Przechodzimy do pary euro. Jeszcze może ropę tutaj z surowców sobie omówimy szybko. No na ropie widzimy odwróconą głowę z ramionami, ramię, głowa, ramię, także silne, silne wsparcie tutaj na tych poziomach 127. Tak, usuniemy te mierzenia, zobaczymy, co tutaj dalej nam się może zadziać. <clears throat> Zobaczmy, jakie są wolumeny. No tutaj ta podaż wygasa, tak? Mamy malejącą podaż, chociaż tutaj jeszcze się pojawia. Także to zejście jedno niżej jeszcze tutaj do przetestowania tego poziomu 77 800 jest to jak najbardziej prawdopodobny scenariusz. Natomiast wybiliśmy 0,6, tak, to myślę, że tutaj ten 77 827, ten poziom warto wziąć pod uwagę jeszcze. Natomiast jeżeli chodzi o to odbicie i ten ruch wzrostowy, który teraz może być kontynuowany, no to poziom tutaj na interwale jednogodzinowym, tutaj mamy taki ważny poziom 79072, no i wyżej mamy ten poziom, jak ta strefa jako strefę prospadkową, ja ją zaznaczę. No przebicie się powyżej, no to tutaj jest dojście w okolice 886, 782, tutaj te rejony. Tak to widzę w tej chwili na ropie. To są poziomy, które mnie interesują jako do zagrania na pozycję krótką. Tutaj stąd na pewno będę próbował zagrywać longa. Myślę, że to jedno zejście jeszcze się pojawi, wybijemy ten dołek i stąd może nastąpić ta reakcja podażowa. Jeżeli byśmy utracili ten poziom, no to kolejny przystanek 76 572 mam wyznaczony.
Przechodzimy sobie już do walut. Indeksy mamy omówione, waluty. Na euro, dolarze, no tutaj mamy mocną strefę popytową od 1,07491 do 1,07424. Z tej strefy, gdyby nastąpiło zejście, no to z tej strefy spodziewałbym się wzrostów. Pierwszy opór dla ceny 1,07791. I on wynika z tego mierzenia 0,61. Tutaj mamy na tym poziomie, jak sobie potwierdzimy to ostatnie zejście tutaj na interwale jednogodzinowym, tak bardzo lokalnie już tą korektę, no to też będziemy mieli potwierdzenie w postaci 127 i 161 trochę wyżej, także te poziomy 2, 1,07, 814, 1,07, o, ta strefa jako strefa podażowa na <clears throat> euro-dolarze. No i gdyby ta reakcja podażowa się tutaj nastąpiła, no to wówczas zejście tutaj nawet do tej zielonej strefy jest prawdopodobne. Jeżeli sobie zmierzymy to podbicie tutaj, które się odbyło, no to 0,61 wypada dokładnie na tym poziomie, 0,5 wyżej. Przetestowanie tych szczytów i tego dołka też warto dodać sobie ten poziom do obserwacji. No jest to wynikający poziom z ZZB i zmierzenia FIBO, które mamy. Jeszcze jedno potwierdzenie na poziomy, które mamy 61, 161, najmocniejszy poziom i stąd na pewno warto zagrywać na 1,07490 pozycje długie na euro do dolara. Na funcie do dolara podobna sytuacja, tutaj mamy, odbijamy się od oporu, który mamy, to ZZB. Wygląda to tak samo na euro-dolarze, jak się przyjrzymy, też testujemy tutaj te poziomy oporu i prawdopodobnie zejdziemy niżej. Zobaczymy, tu też mam 0,61, 161, odbicie z tej strefy bądź z tej strefy. Ten rejon jest jak najbardziej prawdopodobne, a tutaj mamy silne poziomy wsparcia 1,25 049, 1,24 936, no i ta najmocniejsza ta strefa 1,24 827, 1,24 803. Także to podbicie na walutach, na GBP i USD jak najbardziej do tych stref i stąd ewentualna reakcja podażowa do tego poziomu nawet. Tego bym się spodziewał.
Dolar do złotówki, no tutaj dalej, w dalszym ciągu dla mnie najistotniejsza jest ta strefa. Ponowne zejście tutaj, ja również będę zagrywał pozycje długie, niemniej jednak należy wziąć pod uwagę to, że ta strefa nam słabnie już, to są kolejne testy, jest pierwszy test, drugi test, trzeci test, czwarty test, piąty test i możemy wybić tą strefę. Gdyby tak się działo, gdybyśmy wybili tą strefę i to zejście byłoby głębsze, no to wówczas tutaj 3,95, 3,95, 693 wypada 161, ale pierwszy przystanek tutaj mamy na 1,27, czyli 3,96 544 i tutaj dołożymy jeszcze ten poziom 3,95 686. Widzimy, że ten popyt na dolarze zaczyna się pojawiać, także szansa na odbicie na parze złotówka-dolar są dość duże tutaj w tym momencie. Lokalne wsparcie 3,98 213 wynikające z 0,61 całego ruchu wzrostowego. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiejszy poranek. Życzę udanych trade'ów. Do usłyszenia na kolejnych aktualizacjach.